Piłkarze Skry Częstochowa w ramach przygotowań do rundy wiosennej rozegrali już sporo spotkań towarzyskich. Jednym z ciekawszych rywali była Legia Warszawa, dowodzona przez wychowanka Rakowa Jacka Magierę, który zawsze chętnie wraca w rodzinne strony.
Przyjemnie bardzo, cieszę się, bo coraz rzadziej tutaj jestem w tym mieście, a wiadomo, że Częstochowa to duży sentyment do miasta, do klubu, w którym się wychowałem, do ludzi, których znam, także miło, sympatycznie, cieszę się, że mogliśmy tutaj z drużyną przyjechać. Mam nadzieję, że kiedyś dożyjemy tych czasów, że będziemy przyjeżdżać z Legią do Częstochowy, ale nie na sparingi, tylko na ligowe mecze.
Mecz drużyny prowadzonej przez Magierę ze Skrą Częstochowa zakończył się wynikiem remisowym 2-2. Wynik brzmi niezwykle optymistycznie, jeśli patrzeć na to, że na boisku prezentowali się zawodnicy Legii. Uspokajamy, częstochowianie zaprezentowali się dobrze, ale przyszło im walczyć z drugim zespołem z Warszawy, choć nie brakuje w nim młodych talentów z całej Polski, którzy pod okiem Magiery zdobywają doświadczenie.
Znaczy my się przede wszystkim uczymy gry i to jest najważniejsze. Dla mnie liczy się rozwój sportowy tych chłopaków, aby indywidualnie oni podnosili umiejętności, aby awansowali do kadry pierwszego zespołu i to jest cel nadrzędny, jeżeli chodzi o moją pracę. Wiadomo, że w parze z indywidualnymi umiejętnościami też idzie budowanie drużyny, bo nie ukrywam, że chcę, aby ta drużyna grała w piłkę, aby grała cały czas kombinacyjnie, aby bylibyśmy w posiadaniu piłki, abyśmy nie wybijali jej. Chcemy uczyć spokoju gry takiej, aby potem wchodząc do kadry pierwszego zespołu nie było żadnego problemu z grą w piłkę na wysokim poziomie. Natomiast ja nie ukrywam, że jestem trenerem, który cały czas buduje zespół, bo praktycznie co miesiąc, co dwa odchodzą ode mnie zawodnicy, awansują do kadry pierwszego zespołu i z drużyny, którą miałem w ubiegłym roku 9 zawodników poszło wyżej. Z jednego powodu trzeba się cieszyć, natomiast z drugiego jest to, że non-stop cały czas człowiek musi od nowa budować te klocki, stawiać klocki. Ale taka moja praca.
Swoje zadanie do wypełnienia mieli też piłkarze Skry, którzy pod czujnym okiem trenera Mrozka szykują się do walki o ligowe punkty.
Powiem tak, w lato była jedna rewolucja, teraz w zimę była druga rewolucja, odeszło 5, 6 zawodników znowu z zespołu. No ale z pewnymi realiami nie możemy tutaj walczyć, musimy pracować nad tym, co mamy. Ci chłopcy ciężko pracują na to, żeby poprawiać swoją jakość. Wydaje mi się, że z każdym meczem, pomimo tego, że popełniamy jeszcze sporo błędów, z każdym meczem gdzieś tam te błędy poprawiamy, wyciągamy wnioski. I na przykład dzisiejszy mecz, ten pierwszy z Radzionkowem, pokazał, że stać nas na bardzo fajne granie już na poziomie trzecioligowym. Także myślę, że pozytywnie.
Słowa trenera naszej drużyny brzmią optymistycznie i mamy nadzieję, że częstochowianie w każdym meczu będą walczyli o komplet punktów, a może pojawi się szansa na zajęcie miejsca w ścisłej czołówce.
Nie ma co sięgać daleko tam przed siebie, patrzeć, trzeba patrzeć zawsze najbliższego meczu i przygotowania do tego meczu.
No, my od lipca mamy jasno określony cel i tu z prezesami cały czas rozmawiamy. Mamy budować systematycznie co pół roku troszkę silniejszy zespół zawsze, żeby te co pół roku ta jakość zespołu wzrastała. Mamy tutaj spory, długi okres czasu zimowy, no i będziemy pracować nad taką jakością gry też ofensywnej, bo tego nam brakuje, bo w defensywie myślę, że zespół można szybko poustawiać, popracować, a trudniej nam jest z kreowaniem, dlatego będziemy dbali o to, żeby te kreowanie było lepsze.